Cześć, witajcie widzowie na kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy układać klocki Lego. Wiem, nigdy tego nie robiliśmy, a dzisiaj będziemy właśnie otwierać taki zestaw. Lego Creator 3 w 1. Numer to jest 31146. Dobrze, nie przedłużam i zaczynamy otwierać. No oczywiście, jak to trzeba te. <laughs> No, nie mam siły. Chwila. Dobra, jakoś się udało, tylko ten jest popsuty, ale dobra. Wyciągamy. Instrukcję. Lego, Lego, Lego. Instrukcja? Coś jeszcze jest? Nie ma nic. Więc dobra. Nie wiem, gdzie mam. A, to jest... A, no tak. Zapomniałem, że to jest 3 w 1. Dzisiaj będziemy układać sobie. Zgadnijcie, który. Ten będziemy. Ten będziemy otwierać. Ten jest bardzo cienki. No ale okej. Te dajemy na bok. Nie, dobra. Jedna, druga. Trzy saszetki są. Okej. Dobra. Chwila widzowie, ja zaraz przyjdę. Dobra widzowie, już jestem. Nie chcę tego otwierać rękami, więc otworzymy nożyczkami. No dobra. Dobra. Mam nadzieję, że za ekran mi nic nie wyleci. Będziemy zbierać na pewno. Dobra. Dobra, to też od razu otwórzmy. Wszystko to jest jedno. To. Tylko otworzona i trzecia. A już się klocek wysypał. Dobra.
Tata siku. Tata siku.
Dobrze, przepraszam. Moja siostra tu weszła. Okej, mamy ten. Dobra, otwieram instrukcję. Oczywiście, no mam tą aplikację, ale nie chcę jej używać. Dobra, pierwszy ten. Gdzie sobie postawić, gdzie sobie położyć tą instrukcję?
Ja ciągle też wiesz, jeden weekend nie pracowałem, a później sobie czegoś tam dostał.
A to otworzyłem. Kurde, już mi się coś wysypało. Ale chwila.
Wczoraj nie siedziałem całą sobotę
Chwileczkę, widzowie.
Wróciłem, to byłem w niedzielę o pierwszej w nocy. W niedzielę odpocząłem i poszedłem południe wieczorem. Teraz siedziałem do rana. Ty, a wiesz,
Dobra, widzowie.
A
Jakoś sobie to ułożyłem tutaj.
też jest
A to mam. Mamy.
Ale nie porobiłem jej zdjęć, bo myślałem, że ona jest ta żona gdzieś tam nie i wysłałem tuk-tukiem, wystarczy, nie było jej.
Nie wiem, jak to tutaj ułożyć.
Także nie wiem, którego rocznika
Chciałbym mieć tu. Chwileczkę, widzowie, zaraz wrócę. Dobra, jakoś to ułożyłem. Okej, już potrzebujemy takiego. I już mamy taki. No, ten może być. Nie wiem na co on, tylko jeden. Okej. Bierzemy kolejny.
Próbowałam.
Ja no chyba ten.
Trochę mało słomy, ale...
Raz.
Już majtki zdjęte?
Dobra, to ten. Okej, i to jakoś tak idzie.
Zdjąć?
Dobra. Kolejna część. Odwracamy i bierzemy kolejny. Tutaj na pewno jest w tym. Dobra, chyba ta. No nie widzę innej, więc no to musi być ta. Okej, tak. Okej. Mamy kolejną. Odwracamy instrukcję na kolejną stronę. Okej. Teraz taki.
Tutaj przy tej wędce już na niebieskim jak żyło.
Okej, mamy taką.
No mówię, no to jest
Okej, a i jeszcze coś takiego. Tutaj jest.
Dobra, mamy kolejną.
Mów jeszcze raz.
I jak to jest? A, tak chyba. No chyba tak. To tak. Dobra, kolejna część. Tak. Kolejna. Ta sama. Znów. Czyli to. Widzicie w sumie tu. Znaczy, możecie nie widzieć tak dokładnie, ale... Nie, dobra. Kurde, potrzebujemy tej. Z tego. Dobra, muszę jakoś to wyciągnąć. Kurde, to nie ta. A, ta. Taka. Okej. Okej. Nie wiem, gdzie jeszcze może być ta. Wiecie co, widzowie, zaraz przyjdę. Dobra, widzowie, już wsypałem sobie wszystkie do tej miseczki. Dobra, szukamy tej części, chyba ta. Kurde, wsypałem tamtą. Nie zauważyłem, że wsypałem tamtą.
Kasia już?
Ale okej.
Ci dużo?
Jedną potrzebuję, czy dwie?
No dobra.
Dwie.
Weź tam majteczki bierz.
To nie majtki!
No spodnie sobie.
No nie widzę tej części.
Chcesz coś? Z włosami? Z włosami? Nie? Czy jutro się kąpiemy? No czy się jeszcze nie pobrudziło? No to dobra, to jutro się kąpiemy.
Dobra.
To zbieraj spodnie.
No widzowie, gdzie jest ta część? Tu gdzieś, nie no, tu w tej. Chwila, widzowie. Mam pomysł. Mam pomysł, który wam może się spodoba. I przełożę to tu. Kurde. A, nie będą tu. Tu jest jeszcze jedna. Tej na razie nie będziemy używać, więc go trochę tam odkładam. Nie no, tu chyba nie ma.
Nie, no nie widzę to. Skąd ona się tu wzięła? Nie wiem, magia. Magia. Magic, hoho. Dobra. To tak, więc to... Nie to... Dobra, będę też wam pokazywał. Zapomniałem, że jeszcze jedna. Też wam zadałem. Okej. Jestem zaplątany. Dzisiaj miałem dużo emocji. Dobra, mamy takie coś. Teraz to dwa razy, to dwa razy i to dwa razy. To chyba było tu. Nie jestem pewien. Tak, tu. Tutaj jedno. A jest druga, widzę. Dobra, mamy dwie, teraz tak. Nie. Nie. Tak. Dobra. I która tamta? To jest tym. Dobra, jest jedna. A jest druga, mamy. Te części potrzebujemy. I dobra. Kontynuujemy budowanie. Okej, czyli tak. To tu. To tu. O, tylko już ten film 10 minut trwa, a nawet połowy nie zbudowaliśmy. Najwyżej zrobimy to na dwa odcinki. Dobra, zrobiliśmy coś takiego. Dobra, następna strona. To już te błotniki będą. Dobra. Nie to, tylko to jedno. Dwa te. I jedno to. Nie, nie to. <laughs> Chwila, chwila. Nie, to nie to. Jakby się pytali, to nie to. No to chyba w tej nie ma chyba. Chwila.
Nie widzę. O, dobra, mam taki. To główienko małe. Dobra. Więc to jest tak, że to tu, to tu, tu, tu i tu. Dobra, mamy teraz tu są. Teraz dwa te. Oczywiście błotniki. Nie wiem, czemu już na tym etapie. Ale no okej. Nie wnikam. Dwa, potrzebujemy dwa. I gdzie one idą? A, tu. No tak, w sumie. Ale mogły też w sumie tu i tu iść. No okej. Teraz potrzebujemy o to. Takie coś dziwnego. I to chyba tak idzie. Tak, to idzie tak. Ciągle jakaś muszka mi tu lata. Okej, teraz idzie to. I taka platforma. 4 na 4 na 4. Boże, 4 na 4. Nie 4 na 4 na 4. To nie jest takie jakieś. Tylko nie wiem, gdzie ta platforma może być.